Cześć, z tej strony Loczek, a dzisiaj chcę Wam pokazać, jak opuścić grupę na Steamie. Oczywiście wchodzimy na Steama. Później, jak już widzicie, wchodzimy tutaj. Oj. Wchodzimy tutaj, tu. Macie tutaj aktywność, profil, znajomi, grupy. Oczywiście wchodzimy w grupy, to gdzie są tu? I jak widzicie, macie grupy. I na przykład akurat tutaj mamy opuść tę grupę. Ja żadnej teraz nie będę usuwał grupy, ponieważ nie chcę, ale jeżeli wy chcecie, to proszę bardzo. Ja na przykład będę chciał usunąć tą grupę. Jak widzicie, wchodzimy tutaj w opuść grupę. I tutaj Wam napiszę, za chwilę opuścisz grupę i czy na pewno chcesz to zrobić. Jeżeli chcecie, to klikacie OK, ja tego nie chcę, a jeżeli Wy też tego nie chcecie, to anulujcie. Ja oczywiście to będę anulował, ponieważ tego nie chcę usunąć. Ale jeżeli Wy chcecie usunąć, to proszę bardzo, usuwajcie jaką tam chcecie grupę. Tutaj macie OK i proszę bardzo. Więc jeżeli Wam pomogłem, to oglądajcie następne filmiki, które pojawią się, nie wiem kiedy, ale na pewno będą. Więc zostawiajcie subskrypcję i łapki w górę. Więc na razie.